Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś poznamy naszego księdza rozgrywkowego, do którego Charlotte będzie chciała się udać. Życzę Wam smacznego oraz miłego oglądania. Tak, moi drodzy, jesteśmy w naszej rodzince. Stał nowy dzień, dodałam już do lokalizacji tam, gdzie jest kościół przyszły naszego Jana Pawła, księdza. Ja chcę zobaczyć tak. Nasz Józef za 21 dni dopiero zmienia grupę wiekową. Nasza Charlotte w końcu <laughs> zmienia się w młodą dorosłą za 4 dni. Wanda za też 4 dni, tak samo nasz Jan Paweł. No to w sumie za 2 odcinki zmieniamy dekadę. Rodzice, wy możecie już wstać. Najpierw niech wstanie nasz Józef. Józef się wykąpie. Bardzo smutny. Trudno wstać z łóżka, żałoba, tęsknota, żałoba. Teraz ty masz żałobę? Naprawdę? Dzieci, dzisiaj się pouczcie pilnie. Józef niestety w żałobie i tak musisz tutaj przyjść do krowokwiata. Ty tak nie będziesz przeżywał jak Charlotte raczej. Potem musisz pozbierać wodę. Chodź na wioskę i pozbierasz żaby oraz wodę dla nas. O, tu masz jeszcze jakąś żabę. Tak, pozbieraj sobie tutaj wszystko. Charlotte, wstawaj, moja droga. Pójdziesz do wychodka. Skorzystaj, potem byś może coś ugotowała, co? Kliknę na kuchenkę, bo więcej jest tutaj opcji i zrób może jajka na toście 2 razy. O, dzwonią. Dzwonią do ciebie ze szkoły. Pożar? Co tu się dzieje? Popsuła się umywalka przed chwilą. Masakra. A ty niby masz, że tu masz pożar. A nie ma tego pożaru. Dziwne rzeczy, powiem wam. Dziwne. Zostaw to dla młodego. Ty sobie zrób jeszcze raz jajka na toście. I potem zrobisz dla swojego męża. Jak tam ci idzie, mój drogi? No dobrze, tu ci kliknę, żebyś sobie pokopał coś tam, jakieś skałki. No tutaj jest zawsze dużo do kopania, więc sobie pokop. Dobrze, młody już zjadłeś, to niech cię matka może zaraz odstawi na nocnik. Możesz się bawić? Byś się pobawił w tej wodzie, realistyczne to by było. O, tutaj kura się bije z lisem znowu. Matka widzę, że chce kolejne dzieci. Charlotte, chodź tutaj, poucz skorzystać z nocnika Lukasa. Lukas sam podejdzie, okej. Myślałam, że ty go weźmiesz na ręce. Lukas może teraz korzystać z nocnika w końcu. Posprzątaj tutaj, czemu to odłożyłaś. Potem jeszcze to posprzątasz i sama pójdziesz tutaj, umyjesz wannę i się wykąpiesz. Jak tam nasz Józef? Józef się zbagował. Okej, to ci jeszcze raz poklikam. Dobrze, ty się myjesz, Lukas już dał sobie radę sam, to możesz poukładać klocki. No, matka tutaj Ogarnia dom. Ojciec coś tu zdobył. Dobrze, matko ty nasza, jak się umyjesz, miałaś to posprzątać. Czemu ty tego nie możesz posprzątać? No to dobra, to już za ciebie to posprzątam. Wróciły nasze dzieci. Mają standardowo złą zabawę, więc pójdą się pohuśtać. Ojciec jeszcze jest na wiosce. Dziecko, czemu się nie bawisz? Baw się dalej. Chodź może, Charlotte, ty ogarnij się dzisiaj ogródkiem. Weź tutaj, sprzedaj wszystko. Ty byś może, o, tutaj właśnie podlała ten teren. Od razu zobaczysz, że tutaj nasze drzewo umarło, więc podejdziesz tutaj i zobaczysz i będziesz przerażona. W sumie z jednej strony będzie taki symboliczny moment uwolnienia się od plot. Tutaj ogarniesz ten ogród i pójdziesz, myślę, że gotować jakiś obiad. Mamy piątek. Myślę, że ten gulasz poszukiwacza zrobisz na przyjęcie. Dziecko, proszę cię, baw się, układaj. Albo czekaj, nie. Jest ładna pogoda, to weź sobie, zmień strój na tą ciepłą pogodę i pójdziesz się tutaj pobawić w piasku. Dzieci się bawią w ogródku, Charlotte tutaj, ale ty zmień może strój, co? Weź sobie ten roboczy, a nie ten ładny. Nie, ty nie miałeś wycierać, ty weź po prostu te śmieci wywal. Wytrze może Wanda zaraz. No, pójdziesz skorzystać i akurat Charlotte już ugotowała obiad. Weź jeszcze może pogotuj coś. O, kury przyszły tutaj do naszych dzieciaczków. Janek, już nie chcesz się bawić? A, bo już tobie ładnie podskoczyła zabawa. To chodź tutaj na obiad, który mama dla ciebie zrobiła i potem odrobisz sobie lekcję, muszelkę ci sprzedamy. Te szkolne projekty też wam w sumie sprzedam. Gdy też już się nieźle czujesz, to pójdziesz coś zjeść. Jak tam dzieciak? Dzieciak jest fajny, rozbawiony, bawi się w piasku. Matka przy garach. Wiecie, taki standardowy dzień. Już zjadłeś, to możesz odrobić lekcję. Wanda jak zje, to pomoże mamie, tutaj sprzątnie i wytrze podłogę. Ty już zjadłeś, to może chodź tutaj, przebierz się w kombinezon pszczelarski, sprzedasz miód i pobudujesz więź z twoimi ukochanymi pszczołami, nakarmisz potem krowę. No, dziecko, jesteś głodne? Nie, ty się bawisz genialnie. Dobra, matka, chodź tu jeszcze pogotuj te jajka na toście. Dobra, Wanda pomaga matce, to dobrze, niech pomaga. Lekcję odrobiłaś? Nie, nie odrobiłaś, to potem odrobisz lekcję i może w końcu zaczniesz na tych skrzypcach grać troszkę, bo miałaś w końcu uciekać od tych snów, koszmarów, tak? Od tych duchów. No, ta Charlotte coś chce te dzieci. Widzicie, ciągle ma tą pieluszkę nad głową. Zrobiłeś? To chodź tutaj nakarmisz krowę i porobisz te drewniane trony. No, dzieci sobie ładnie odrabiają. Charlotte gotuje. Potem możesz ugotować Myślę, że zupę grzybową od razu na jutro. Żebyś miała to z głowy i żebyś zajęła się tym malarstwem. Ty myślę, że jak to ugotujesz, pójdziesz skorzystać z toalety i pójdziesz spać. Jutro zrobimy te pranie. Jeszcze niech się nazbiera. Janek nam dokończył tutaj pracę domową, to myślę, że pójdzie się wykąpać i pójdzie spać. Lukas, o, zapomniałam o tobie. <laughs> Lukas, chodź tutaj zjedz, skorzystasz potem z nocnika i Charlotte ciebie utuli do snu. O Jezu, lodówka się popsuła, potem chodź tutaj i naprawisz lodówkę. Chciałabym jakiś mały remont zrobić tutaj, na przykład dokończyć tą spiżarnię naszą, ale szkoda mi kasy, bo wiem, że to na spiżarni się tylko nie skończy. Już zrobiłaś, to idź skorzystać z wychodka i myślę, że pójdziesz już spać, bo już to 20, a nie, ty musisz jeszcze utulać do snu Lukasa. O Jezu, ty się tragicznie czujesz, mój drogi, to naprawisz lodówkę i pójdziesz spać, co? Dobrze, Lukas zjadł, każdy jest chyba tutaj najedzony, oprócz w sumie Charlotte. Chodź, Charlotte, tutaj jeszcze posprzątasz, ty chodź skorzystać z wychodka i pójdziesz spać. Czy ty się umyłeś? Umyłeś się, wykąpałeś się, szybko ci to poszło. A ty, matko, chodź tutaj. Znowu kury się biją. O Jezu, kurnik jest jaki brudny. Charlotte nie jest w ciąży znowu. To jutro z rana może się postaramy o kolejne dziecko. Dobrze, ty już skorzystałeś, więc Charlotte, proszę, poczytaj Lukasowi do snu. Poczytasz, wytrzesz i pójdziesz spać. Oj, widzę, że musisz jeszcze opryskać tutaj przed tymi potworami. Nie budź ojca, matka to zrobi. Weź sobie usiądź. Jeszcze tutaj musisz, matko droga, opryskać te łóżko. Ty gdzie idziesz? Zobacz, co się dzieje. Dzieci mogą spokojniej spać, jak i ona sama. Stał nowy dzień, 5 rano. Mamy sobotę. Ojcze narodu, chodź tutaj, wykąp się. Charlotte, chodź sobie, wyciągnij resztki, dokładnie, dobrze. Idź sobie po te jajka i zaraz postarajcie się o te dziecko, póki pamiętam. Co dzisiaj jest za święto? Dzień Pirata. Mamy w sumie ostatni dzień lata, zaraz jesień. Tak, Charlotte, posprzątaj i od razu podejdź tutaj, poczekasz na męża. Młody, zostaw ten krzak, idź po prostu skorzystać z toalety. Jak skorzystasz, macie dzisiaj wolne dzieci, to weź sobie resztki. Tak, to. Dobrze, ty, mój drogi, chodź tutaj, żona na ciebie czeka. Postaraj się o dziecko z Simem Józef. No, niech teraz Charlotte będzie miała taką inicjatywę, a nie ciągle Józef.
No, starajcie się szybko, bo te kury już latają takie brudne. Janku, ty już ogarnąłeś, to... O, może ty ogarniesz tutaj kurnik, posprzątaj i rozrzuć troszkę karmy dla tych biednych kur. Bo ty nie możesz chyba jeszcze tego krowokwiata nakarmić, co? Młody wstałeś, to chodź tutaj, skorzystaj. A co ty chciałeś od Wandy? Coś z Wandą chciałeś, pewnie miałeś zły sen. Tak, mały koszmar. Dobrze, ty zebrałeś te jajka, to ci włożę do lodówki. Dzisiaj pomożesz ojcu. O, możesz tutaj troszkę z ogrodem się zająć. Dobra, młody tutaj już korzysta i potem podejdzie tutaj i sobie zje coś. Wyciągnę mu te jajka na toście. Masz muszelkę. Oj, za 200 simoleonów, super. Dobrze, moi drodzy, to chyba już starczy, co? Wystarczy wam wrażeń. Siedź na muszli i ty potem weźmiesz dokładnie śniadanie. Charlotte, jesteś brudna, więc szoruj pokład i wykąp się. Ogarniesz potem ten nocnik naszego Lukasa i kura znowu się bije z lisem i kura wygrała bardzo dobrze. Ty dalej masz tą żałobę? Wanda wstała, widzę. To chodź, Wando, się wykąpiesz i potem weźmiesz sobie resztki. Mam tutaj mniej więcej simów moich kochanych ogarniętych. Jest sobota, więc chodź tutaj potem młody. Jest ciepła pogoda, to weź potem się przebierz w ten twój fajny strój na gorącą pogodę i się pobawisz w piasku. Nie, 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 nie myj tego, Boże Święty. Mój drogi, chodź tutaj nakarm krowę, potem się przebierzesz. Już widzisz, że tutaj Janek ci pomógł troszkę z gospodarstwem, więc mniej roboty masz, możesz dzisiaj więcej zarobić. Przebierz się w strój ten roboczy i zrobisz, będziesz dzisiaj robił cały dzień ten wychodek, tak? Wando, jak u ciebie? Wanda jest zdenerwowana. Żałoba, dlaczego ja? I to wciąż niesprawiedliwe. Powiedzmy, że ona jest zdenerwowana, bo się dowiedziała, że matka ją chce wysłać do księdza na egzorcyzmy. Chodź, moja Charlotte, siedź na muszli. O, jesteś w ciąży, potrójnie ci potrzeby spadają. Fajnie, fajnie. Dobrze, chodź tutaj, skorzystaj i w końcu zrób te pranie. Józef porobi te trony, a ty możesz to sprzedać? Nie możesz posprzedawać. No to chodź się pobaw z bratem. Buduj rzeźbę z piasku z Jankiem sobie zbuduj. Ty, Wando, możesz sprzątnąć tutaj, pomóż mamie, załatw się w gniewie. I ty, moja droga, miałaś na skrzypcach grać. To chodź potem podejdziesz tutaj i zaczniesz grać na skrzypcach. Każdy jest zainspirowany. A, bo mam tutaj cechę parceli, naturalne światło. Dzieci już się pobawiły, to budujcie dalej. A czemu ci Uwaga, nie rośnie. Ty dalej buduj sobie. No i taka sobota przed bolesną niedzielą. O, bardzo się teraz przyjaźnią, to dobrze, chodź tutaj, rób zabawne miny, pobaw się troszkę z bratem, obejmij go, rodzinny całus, poznaj swojego brata, czułość, wygłupy. No i potem znowu sobie tutaj pobudujcie tą rzeźbę z piasku. Rób te pranie. Ja ci w sumie naklikam, żebyś więcej zrobił tych tronów, co? Charlotte w końcu zrobiła te pranie, rozwiesi na sznurku, wymieni wodę. Tutaj może już wyciągnąć obiad, który już wczoraj przygotowała. Zjesz sobie i się zdrzemnij. Niech Lukas się dalej tutaj bawi w piasku. A ty, mój drogi, może się pobawisz z kurami, co? Bo te kury tak widzę, że nie mają co robić ze sobą. Pogadaj sobie, interakcje społeczne, pobaw się z kurą, pogłaszcz ją. Jezu, ta kura ciebie nie lubi. Będzie chyba coraz lepiej idzie na tych skrzypcach. Masz już piąty poziom. Oła, a nie, pierwszy poziom na skrzypcach. No dobra. Ciebie osy chcą urządlić. Ty już się pobawiłeś tutaj z kurami. Pobaw się z tą kurą też. Zapytaj, czy lubi ptasie mleczko. I jesteś w sumie głodny trochę. To idź sobie weź porcję. Weź tutaj, wyślij babcię do domu. Znaczy babcię, ty nawet nie wiesz, że to jest twoja babcia. Dobra, już jest 16, to jak skończysz się bawić, chodź tutaj młody, skorzystaj z nocnika, weź sobie zupę. Ta, w domu ciebie osy, tak? Czy tam pszczoły ganiają? No, ty robisz te trony bardzo dobrze. Co ty tak za tobą leci? To jakbyś się bawił ciągle. Chodź tutaj, skorzystaj. Myślę, że pójdziesz się wykąpać i ty byś się może czymś zajął, co? Pobaw się jakąś zabawką. A może poczytasz sobie książki, to jest lepsze. Krowa chce jeść, Charlotte wstała. Nie jesteś w sumie głodna, dzieci się same ogarnęły, to chodź tutaj, skorzystaj i chodź sobie tutaj pomaluj może jakiś obraz, co? Albo nie. Ty musisz tutaj przyjść do ogródka i sprzedać wszystko. Niestety Janek nie może tego robić. Tak, sprzedasz sobie wszystko i wtedy może pójdziesz jakiś obraz namalować. No, ładnie już zarabiamy. Dzieciak sobie je, jak już zjadłeś, to chodź tutaj może jeszcze klockami się pobaw. Układaj sobie. Wanda dalej ćwiczy grę na skrzypcach. Tak powiedzmy, że ją to uspokaja. A ty co? O, jakiś ładny obraz malujesz. Myślę, że jak Charlotte zacznie malować arcydzieła, to wtedy będziemy sprzedawali po prostu te obrazy. A jak to takie zwykłe, to po prostu do wyposażenia ja jej tutaj chowam. O, zobaczcie. O Jezu, a skąd ty tyle rzeczy masz? A, bo to nie Charlotte, to jest Józef. No tak, to od razu sprzedamy w sumie, nie? Jajka znowu się popsuły, cytrynę mamy. Jabłoń Grusza, to może cytrynę zasadzimy sobie, o tutaj ładnie. Dobra, sprzedamy żaby, w sumie możemy ci rozmnożyć. Mamy nową 160 simolonów, super. Coraz więcej będziemy z tych żab mieli chociaż. No, a chciałam wam pokazać, że tutaj w wyposażeniu ma Charlotte, no już 6 obrazów. Nasz Janek tutaj czyta książkę, Wanda dalej tutaj gra sobie, a Lukas właśnie osiągnął trzeci poziom chodzenia. Ty już kończ ten obraz, bo dziecko potrzebuje do łóżka. Dobra, Charlotte już nam dokończyła obraz, jakoś wspaniała. I podejdziesz sobie tutaj do dziecka i możemy go już utulać do snu. Dobra, dziecko skończ układać. Sobie czyta na górze, Lukas chce już spać, a nasz ojciec już tutaj kończy ostatni wychodek. Dobra, chodź tutaj, czytaj Simowi do snu. Jemu poczytasz i w sumie pójdziesz sama zaraz spać. No i głodna jesteś, to weź sobie jeszcze jakieś resztki przed spaniem. Powiedzmy, że jakąś kolację sobie zjedz. O, James nas odwiedził, ale czemu tak późno? James, sorry, ale to jest za późno na odwiedziny. Dobra, zjadłaś, to weź jeszcze to sprzątnij i odpłyń w sen. Wanda, ty już przestań grać, już starczy chyba na dziś, co? Skrzypce ci włożymy do wyposażenia, skorzystasz z toalety, zjesz sobie gulasz poszukiwacza. Płyń w sen, no nie do końca, chodź tutaj, siedź na muszli. Zjesz sobie kolację, pójdziesz może się jeszcze wykąpać i wtedy pójdziesz spać. No pogadaj sobie z córką. O, Janek już skończył czytać. To Janku, mój drogi, idź sobie spać, bo z rana idziemy do kościoła. Przyszedł nam duch. Wando, chodź tutaj, przywitaj przyjaźnie. Chodź tutaj, pogadaj z duchem, zobaczymy, co ci teraz opowie. No i Wanda dowiedziała się w sumie tego samego. Duchy będą nawiedzać, dopóki Charlotte żyje. No niestety dowiedziała się też czegoś dodatkowego, że drzewo musi niestety wstać, w sensie zostać albo od nowa posadzone, albo nie wiem, użyć jakichś magicznych mocy, żeby po prostu to drzewo było. To był jakby portal do zaświatów, tak? No i Wanda się wkurzyła, jak widać. No i coś Wanda nie chce się zaprzyjaźnić z tym duchem. Wanda już ma dość gadania z duchami. Ona po prostu odpłynie w sen. Dla niej to już jest normalne, że będzie miała te koszmary. Po prostu już się do nich przyzwyczaiła, już się ich nie boi. Jest po prostu zdenerwowana, że w środku nocy, tak, nie może się wyspać, bo duchy ją wzywają, tak? Wstał właśnie nowy dzień, rodzice wstali. Patrzcie, to jest strój zimowy dla Charlotte. Fajny, co? Tak, chciałam powiedzieć, że szybkie śniadanie i idziemy do kościoła. Poznacie naszego księdza. Już jabłka możemy tutaj ogarnąć. Ten gulasz poszukiwacza mamy. Dobra, to zjemy po prostu to, co jest w lodówce. Chodź, kochana, weź sobie porcję. Dzieci już wstały. Chodź, Lukas, chciałam powiedzieć, Janku, skorzystasz z wychodka i przyjdziesz zjeść. Zobaczcie, to jest w ogóle nowy strój naszego Janka. Taki fajny, klimatyczny. Czekajcie, o, ja wam, o, Nie, obraz zniknął znowu. Mamy tutaj fajny strój naszego Jana Pawła z modów. Ta Charlotte już zjadła. Sprzątnij sobie. Pójdź się jeszcze wykąpać przed kościołem, żeby na 10:00, żebyśmy mogli już tam pójść. Chodź tutaj jeszcze, mój drogi, nawozisz wszystko. Truskawką niech będzie. Dobra, chodź tutaj, może się baw w piasku. Czekamy na całą rodzinkę. Ty potrzebujesz w sumie, żeby ktoś cię wykąpał. Zmień sobie strój na zimowy fajny i też pobaw się tutaj w piasku, poczekaj na resztę rodziny. Ty byś mogła się jeszcze wykąpać, Wando, przed kościołem. Matka się kąpie. Ojciec jeszcze tutaj kończy zajmowanie się ogrodem. No i znowu wody nie macie. Trzeba iść do studni. O, jaki ładny strój założyłaś. Weź sobie jeszcze tutaj ugotuj chleb, bo dzisiaj mamy niedzielę. Chleb mleczny. No idź gotuj. A Józef ma już 9. poziom ogrodnictwa. Super, Józef. Jak się wykąpiesz, to potem przyjdziesz tutaj do rodzeństwa pobawić się w piasku, poczekasz na wszystkich. Zobaczcie, jaki ładny strój ma Charlotte. No i ta pajęczyna. <laughs> Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. To też jest z modów. Dobrze, potem sprzątniesz. Jest za dwoje. Fajnie. Charlotte dowiedziała się właśnie, że jest w ciąży. Super, idź poinformuj swojego męża. Jaka ładna para. A ty co? Nie cieszysz się, że będziesz znowu ojcem? A matko. Dobra, weź to jeszcze sprzątnij i idziemy do kościoła. A czemu ty się przebrałeś? Aż tak ci ciepło? Odwiedzimy księdza, tak, bo tutaj w tym kościele mieszka ksiądz Smith. Eugeniusz w sumie Smith, zaraz go poznamy. Tak, idziemy z całą rodzinką. W końcu się wyrwiemy z tego domu, co? I jesteśmy. Przyjazne powitanie. Powitaj się z księdzem. Zapukaj do drzwi. No, zbagowane Simsy. Fajnie. Powitajcie tutaj księdza. Powitaj. Janek, ty tym bardziej powitaj księdza. No i to jest ksiądz Eugeniusz Smith. I tak, idźcie na tą mszę, a po mszy Charlotte pójdzie z mężem pogadać z księdzem Eugeniuszem. Dobra, pukniesz do tych drzwi w końcu? Pukniesz, dobra. Mamy tutaj, chodź tutaj w pierwszej ławce musisz usiąść, ty też. Dzieci, chodźcie bardziej tak z tyłu. Ty, może nie, ty chodź do przodu, bo ty chcesz przecież być księdzem. Chodź, może nie, usiądź sobie koło siostry. No i powiedzmy, że jest teraz msza. <laughs> Tutaj Janek niech sobie siedzi, tutaj niech dzieci sobie rozmawiają razem. Charlotte, chodź tutaj, pogadaj z księdzem o Wandzie, co się dzieje z nią ostatnio. A co ty tak świecisz? Śmierć w rodzinie? Kto zmarł? Dobra, pogadaj tutaj z Eugeniuszem na temat Wandy. Ty też powinieneś gadać, chodź tu. Pogadaj z księdzem. Możecie powiedzieć, że boicie się tej córki, że ostatnio mieliście też dziwną sytuację z talerzami, że po prostu zniknęły spod nosa. Ksiądz chce tutaj naszym bohaterom pomóc, więc powiedział, że zrobi te egzorcyzmy, że tak powiem. Cześć na naszej Wandzie. I mówi, że to diabeł wcielony. Się pyta, jak to też się zaczęło u tej Wandy. No to Charlotte mówi, że na początku miała tylko zwykłe sny, koszmary. Potem to się zaczęło nasilać. Potem zaczęły się dziać dziwne rzeczy u nich w domu. O, świetna reputacja, super. Charlotte z Józefem są po prostu przerażeni ich córką, że tak się dzieje. No i oczywiście dziwnie się patrzy na Wandę. A Wanda jest zdenerwowana, powiedzmy, że jest zdenerwowana. Czemu ty rozmawiasz z księdzem Barabara? A może to dobrze. Tutaj może też tak gadką, szmatką przeszli do tego, że Wanda zaczęła rysować rysunki. I na tych rysunkach Charlotte odkryła, że Wanda narysowała śmierć małego dziecka, tak, śmierć przy porodzie, coś takiego, powiedzmy. No i to się spełniło, bo straciła dziecko. Tutaj ksiądz jest przerażony, że tak się dzieje z małym dzieckiem, to jest dopiero małe dziecko. Ksiądz chce pomóc. Teraz przechodzimy na widok księdza. Jesteśmy już tutaj u księdza, jako ksiądz. <laughs> I tutaj tak. O, to jest dobre, zaproponuj wysłuchanie. Chodź tutaj, księdzu ty nasz, zaproponuj wysłuchanie. Powiedzmy, że tutaj Charlotte z Józefem muszą się wyspowiadać najpierw przed tym egzorcyzmem. Zaproponuj wysłuchanie tej Wandy, Boże, mylę pewnie imiona, sorry. Podziel się miłym słowem, okaż empatię, poznaj w ogóle Wandę. Zobacz, czy to jest naprawdę, coś z nią jest nie tak. My zostaniemy z samą Charlotte. Powiedzmy, że Charlotte zaufała tutaj Eugeniuszowi. Chodzi o te egzorcyzmy. Kurde, jest po całej w policzek. Co to ma być? Ty już idziesz? A nie, Janek chce tutaj pogadać jeszcze z księdzem, bo Janek się fascynuje tutaj religią. Aż się zbagowali. Pochwal szczerze, pociesz żałobnika. Stary, ty też idź do domu. Charlotte poszła, wszyscy poszli. Tylko ty tu jeszcze zostałeś. Tak, pociesz tutaj Boże, Wandę. Co ja mam z tą Charlotte? No i się zaczyna. Ksiądz uznał, że rzeczywiście jest jakiś szatan, powiedzmy, w Charlotte. I tutaj będzie wykonywał egzorcyzmy. Nie wiem w sumie, <laughs> jak to pokazać w Simsach, bo tutaj powiedzmy, że są te egzorcyzmy, to musicie mieć tą złą relację. Próbujesz wyciągnąć z Wandy tego diabła, kłótnię, skrzycz te dziecko. Nie, nie odejdź, tylko tutaj o, skrzycz te dziecko, dobra, po prostu chcę zrobić, żeby mieli tą relację czerwoną. Wanda jest po prostu wściekła na księdza, że jej nie uwierzył w jej historię, tylko widzi w niej diabła, więc tak, jest już 16. A ty, Charlotte, Boże, Wando, jesteś sama tutaj, bez żadnej przyzwoitki, bez żadnej matki. Przejdziemy po prostu do naszej rodzinki Murphy. Dobrze, jesteśmy już w domu. Wanda wróciła. Ona jest zła, że rodzice po prostu wysłali ją na egzorcyzmy do księdza, więc tutaj wydrze się na swoich rodziców, że w ogóle ją nie wspierają, nie pomagają jej w tym, że ma te sny, że zabrali ją do tego księdza, że ona już nie chce do tego księdza chodzić. Tak, młody, o Jezu, młody musi tutaj się wykąpać. Weź kąpiel dla Lukasa. Tutaj tak, chodź tutaj, obraź ojca, Wando, drwij z niego. Tak, Wanda jest zdenerwowana, że rodzice ją tak potraktowali. Nie będzie się do nich odzywała, nie będzie wykonywała obowiązków, które... O Jezu, znowu masz mdłości, które każe jej matka robić. Po prostu się zbuntuje. A jak dalej losy się potoczą, musicie oglądać kolejne odcinki. Chodź potem, Janku, ty też zjesz sobie, o chlebek właśnie zjedzcie sobie. I ty byś może zrobił donicę ogrodową na tą cytrynę. Ty musisz wrócić do obowiązków domowych, więc chodź tutaj, czytaj Simowi do snu. Ty, Wando, pójdziesz skorzystać i pójdziesz gdzieś, powiedzmy tutaj do lasku, pograć na skrzypcach. Jesteś zdenerwowana, chcesz się odstresować, wyluzować, więc pograsz sobie na tych skrzypcach. Janek sobie je. My będziemy zaraz kończyli ten odcinek. Zresetuj i weź jeszcze raz to zjedz, bo ty tego jakby nie jadłeś. To weź sobie coś innego może, co? Otwórz mi lodówkę i weź sobie tę zupę zjedz. Już nie jest tego chleba. Jakoś nie chcesz go jeść. Ty w sumie czujesz się dobrze, to chodź porób te drewniane trony. Charlotte tutaj ogarnie dom do końca. Znowu jesteś głodna, to chodź sobie weź resztki. No i czemu ty nie chcesz jeść, mój drogi? Co ty odwalasz w tym momencie, Janku? Trudno, strajk głodowy. Odłóż pranie, Charlotte, i potem pójdziesz spać. To jak Janek nie chce jeść, to już trudno. Niech nie je. Pójdzie się wykąpać i pójdzie spać. Ty już zrobiłeś? To pokaż, co mamy w wyposażeniu. O Jezu, 10 tych drewnianych tronów. Ja zapomniałam tego sprzedać. 11 tysięcy, zobaczcie. Mamy na kościół. <laughs> Mamy na kościół dla Jana Pawła. Możemy w sumie pokusić się o mały remont. Dobra, mamy 20, prawie 30 tysięcy simoleonów. To ty możesz jeszcze porobić tutaj, póki się dobrze czujesz w sumie te drewniane trony. Może dwa jeszcze zrób. Dobrze ci to idzie. Wando, ty w sumie już nagrałaś się na tych skrzypcach. To pójdź po prostu spać. No, także w następnym odcinku nasza Charlotte będzie rodzić. A ty, Janku, czemu nie poszedłeś się umyć? Coś mi się te simy już bagują. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, a jeśli tak, to proszę o zostawienie lajka w górę pod tym odcinkiem oraz subskrypcji, jeśli dalej nie macie. Wanda ma wkrótce urodziny? Za 2 dni. Czemu nie starzeje się ta Charlotte? Muszę to zmienić. Czemu ja nie miałam tego ustawionego?
Miałam wrażenie, że ja to miałam ustawione. No nieważne. Mamy już teraz dobrze ustawione wszystko. Także w następnym odcinku też robimy urodziny naszych tutaj dzieciaczków. Następny odcinek to będzie już ostatni odcinek z roku 1890 i będziemy przechodzili w nową dekadę. Życzę Wam miłego dnia, nocy bądź popołudnia, w zależności kiedy Wy to oglądacie, o jakiej porze. Z mojej strony na dziś to wszystko. Trzymajcie się i cześć!